Skorzystam z okazji, że niedawno wybiło nam sto dni do matury, znaczy już osiemdziesiąt. Czyli taki moment, w którym korepetytorzy mogą poczuć się niczym polskie stacje benzynowe po wybuchu wojny na Ukrainie. Moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że czas od września minął szybciej niż ban TikToka w U S A, czy moment, w którym poloneza czas zacząć. Ale nie o samej maturze ani studniówce chciałem porozmawiać. Pozwólcie, że zarzucę pewną anegdotą. Po moim egzaminie na prawo jazdy, który zdałem za pierwszym swoją drogą, nie żeby to było istotne, egzaminator powiedział mi, że mimo paru błędów egzamin zaliczony. Odpowiedziałem mu spokojnie. Fajnie, a jeśli chodzi o błędy, to stres zrobił swoje, wie pan jak jest.
Wiesz o co, wiesz o co, wiesz o co, wiesz o co chodzi?
Na co spotkałem się z odzewem. Proszę pana, podczas takich egzaminów stres pozwala wydobyć z nas nasze maksymalne możliwości. No czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, bo podczas stanu przedzawałowego jedyne co moje neuroprzekaźniki były w stanie zrozumieć, to zdane albo niezdane. Wyszedłem więc z auta i cieszyłem się życiem. Ale od tamtego czasu, chcąc nie chcąc w sytuacjach stresowych, zdarza mi się wrócić do tych słów, a zwłaszcza, że absolutnie nie zgadzam się z tą tezą. I to tyczy się całkowicie egzaminów. Nieważne, czy zdajesz rozszerzoną maturę z W O S u, egzamin kategorii T, czy zawodowy jako technik pszczelarz czy hodowca koni. Kumam, że po szkole dostajesz wykształcenie, nawet jeśli nie podszedłeś do matury. Bo wszystko to opiera się na jakkolwiek długofalowej pracy. Faktycznie na bieżąco uczysz się czegoś nowego, chociażby na minimum możliwości, ale coś tam łapiesz. Uczęszczasz na zajęcia i ktoś nadzorujący widzi, że pracujesz nad tym i po kolei zdajesz małe sprawdzianiki. Murujesz swoją ścianę sukcesu powoli niczym biedni Katarczycy stadiony na mundial. Cegła po cegle. Ale dlaczego choćby na wcześniej wspomnianej maturze trzy godziny w jeden określony dzień, w sali, w której powietrze jest tak gęste, że mógłbym jebać salto i zatrzymać się w połowie lotu, mają weryfikować moje wszystkie lata edukacji? Wystarczy, że złapię gorączkę, w pośpiechu szukając koszuli z z rana małym palcem o kant komody i już jestem trochę rozkojarzony, już się trochę zmniejszają obroty funkcjonowania mózgu i to, co kułem przez ostatni czas, może nie w całości, ale częściowo może mi wypaść z głowy. I a propos samego kucia, odbijając już od matury, na przykład teoretyczne prawko. Wy serio pamiętacie każde pytanie dotyczące życia zawodowego pana Stopka, czy była to typowa pamięciowa, o której zapomnieliście dzień po egzaminie? Nigdy później już mi się nie zdarzyło tej istoty spotkać na drogach. Fiński system edukacyjny zminimalizował liczbę testów i skupił się na bieżących ocenach i dziwnym trafem są też najszczęśliwszym narodem na świecie. Pani minister, <clears throat> przepraszam, pani minister edukacji Nowacka.
Się zastanów.
Gość, który wymyślił ideę egzaminów, Cao Cao, nie ma krwi na rękach. Jego można śmiało kwalifikować jako zbrodniarza wojennego, bo matura czy jakiekolwiek egzaminy same w sobie mają sprawdzić, czy umiesz radzić sobie pod wpływem presji. Cóż, jeżeli chcesz sprawdzić, czy umiem działać pod wpływem presji, to przefarbuj mnie na rudo, przyczep flagę Irlandii I wyślij w paczce do Dagestanu. Wyślij mnie nawet do zakonu w Tybecie, ale daj mi spokój z tymi jebanymi egzaminami. Na testach jesteś po prostu jak komputer, któremu sprawdzają, jak duży ma dysk i czy płyta główna mu się nie przegrzeje w cięższych warunkach. Nie chodzi o to, aby tworzyć jakiś totalnie bezstresowy system, ale nieważne, czy to twój kolega, który rzucił szkołę i poszedł pracować na magazynie u wujka, nieważne, czy to ziomek, który zrobił dziesięć fakultetów i należy go nazywać panem, doktorem, profesorem, inżynierem, inspektorem, gadżetem habilitowanym, czy to zarobas, który zdał maturkę z dobrymi wynikami, ale stwierdził, że woli grindować biznes. Każdy ci powie, że otoczka, jaka panuje wokół matur, wokół jakichkolwiek egzaminów państwowych czy testów końcowych jest pojebana. I to się chyba bardziej liczy niż sama weryfikacja umiejętności jednym testem. Na egzamin na prawko ubierz się ładnie, w koszulę, no bo jak zdasz, to przecież nawet do spożywczaka o dwudziestej podjedziesz w smokingu za pięćset złotych. To przecież egzamin państwowy. Poważna rzecz. Karę śmierci w Polsce wycofano już dawno, ale część katów się przebranżowiła na...
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego.
Przez stres noga ci będzie latać na sprzęgle, jakbyś był na co najmniej śmiertelnej dawce ketaminy i co najlepsze, bez względu na osobowość. Bo wyobraź sobie, że nawet Skwirczyński, powszechnie znany jako Czati, syn koleżanki twojej mamy, człowiek, który wygląda, jakby przeżył wojnę w Wietnamie, P Z P N za Grzegorza Lato i epidemię Hiszpanki, a co ważniejsze, jakby nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia, zdał za szesnastym razem.
Zdałem prawo jazdy za szesnastym razem.
Po paru latach od zdania za szesnastym razem.
Brałem udział w pościgu samochodowym.
Tak po prostu, casualowo, bez żadnego problemu. A twoja koleżanka, która zdała za pierwszym, jedzie do innego miasta, bo boi się zmienić pas. To z jednej strony może dać człowiekowi nieco doświadczenia i zbudować niezłomny charakter, bo jak piętnaście razy usłyszałeś egzamin zakończony i nadal za każdym razem wstawałeś z nadzieją, że w końcu uda się zdać, to znaczy, że masz mental zwycięzcy. Aczkolwiek podejrzewam, że nawet on wolałby odpuścić przynajmniej te dziesięć prób, zdać nawet za szóstym i dwa koła mieć w portfelu. Czysta matematyka. A skoro już o niej mowa, może wróćmy nieco do początku filmu.
Naturalne. Maturę.
Maturę. Maturę. Maturze.
Maturę z.
Matura. Naturalna. Maturalna.
Maturę.
Natura.
Co roku to samo.
Gówno.
Wielka tradycja, egzamin dojrzałości, bo kilkadziesiąt ludzi siada na sali gimnastycznej, wszyscy odjebani jak lis na otwarcie kurnika i dlatego, że będą pisać duży sprawdzian z jednego przedmiotu. Nie jestem też typem typa, co powie, Bill Gates też nie miał matury, Einsteina wywalili ze szkoły, a tak w ogóle to je szkołę i po wszystkim jadę na zmywak do Anglii zarobić na pierwsze Lambo. Ale nie jestem w stanie zdzierżyć, jak robią z tego nie wiadomo co i tylko pogarszają mental uczniów. Bywały sytuacje, gdzie ludzie słabli na maturach, bo wkręcili sobie na banie, że to dla nich najważniejszy moment w życiu, tak zwany ark.
A szykuje się pani na zimowy ark? Ci to wiedzą?
Jak coś pójdzie nie tak i nie dostanę się w tym roku na wymarzony kierunek, to już chuj, tyle, basta. Mam dwadzieścia lat, nie jestem jeszcze milionerem. Chyba za mało łez wylałem, czytając konstytucję, bo brakło mi parę procent z W O S u. Tak to bym się na te studia dostał. Może w końcu pora rzucić to wszystko, popytać parę bieszczadzkich niedźwiedzi o jakąś robotę i wyjechać? W sensie, ja też podchodzę do egzaminów ambitnie, bo jak mam się do czegoś przymierzać i na starcie myśleć, że nie zdam, to nie ma to absolutnie żadnego sensu. Jakaś minimalna presja i...
Porządek.
Musi być.
Ale uwierzcie, motywatorzy, mówiąc to jest najważniejszy moment w twoim życiu, w twojej edukacji, nie pomaga. Statystycznie lepiej egzaminy piszą ci, co łączą naukę z mentalem i nie dają sobie wkręcić na banie takich rzeczy.
I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance.
I mam nadzieję, że demagog kropka p l nie zobaczy tego odcinka, bo w sumie takich statystyk nie ma, ale tak mi się wydaje. Na chłopski rozum. Mówię ci, stary. Dlatego polecam ósmoklasistom, przyszłym technikom, maturzystom czy kierowcom taki mental. Ty przychodzisz tam zrobić swoje, napisać albo zrobić wszystko bez ciśnienia i wyjść, jakby to był jeden z wielu takich dni. Może nie chodzi o taki luz, żeby przed egzaminami zajebać sobie karton pod język czy powiekę, ale przede wszystkim na spokojnie. Damy radę, a jak nie, to...
Do dozoba na etacie, yo!
Tak czy siak maturzystom w tym roku współczuję. Dobrze, że mi zostało jeszcze parę lat, a no w sumie to też piszę w tym roku i pewnie tym odcinkiem sobie to wszystko próbuję przetrawić.